Coś mi się wydaje, że to nasz mordulec.
Też mi się tak coś wydaje.
Czekaj, patrzę, co to znaczy.
Napisał, że jest mu miło nas powitać, na pewno.
Nie, napisał, że
Deathslinger.
No, Deathslinger.
ta skóra sprawia, że Jake jest gruby. Pewnie chodzi o skina. A ja miałem skin Jake'a jakiś założony. O kurwa, szybko poszło.
Szybko leży.
Zrespił mi się na ryju, prawie, za górą. Palet...
Kurwa. Zajebana. Przepraszam.
Kurde, ktoś by przyjął albo coś.
A to trzeba mówić szybciej.
Nie, spoko. Nie dobiegłbyś mi tak. Wyleczy... A dobra, mam Guardiana, widzę.
Czuwaka ma ogólnie.
Wyleczysz?
Okej.
Leci za mną do szaka.
To spal paletę, nie? Żeby za łatwo nie było.
Dobra, dobra, wiem, wiem. O kurwa. Zaskoczył mnie. Przeszedł przez okno.
I najwyżej skończymy tego gema, bo widzę, że go nie kopnął.
No tak, tak. Nie niszczcie za bardzo palet, bo mam build pod palety.
Dobra. Ale kurwa, się zblokowałem o haka, jak debil ostatni, nie?
Ja pierdolę, ale cię Fejtan ładnie przedstawiła Simba. <laughs>
<laughs>
Już zobaczę.
Idzie do nas.
To taka prawda, no rel.
Będziecie go zdejmować, czy mam biec?
Ja ściągnę.
Dobra.
Akurat chciałem ją zbanować.
<laughs>
On wie, że mam power struggle'a.
Rozgrzewkowa to tam.
Czy ja będę tylko biegał od haka do haka i was ściągał?
Nie liczy się. Tak.
Okej.
Po to cię wzięliśmy przecież. <laughs>
<laughs> Idzie tu, zdążę chyba.
<laughs> Legjon ci nie mówił ten? Na jakich warunkach? <laughs>
No my się wypierdalamy jak debile, a ty nas ściągasz. Tak to działa.
Okej.
I robisz 5 genów.
No.
A, okej, dobra. Muszę zapamiętać, że tak to tu działa.
O kurwa, do mnie przyszedł. On nie ma terroru.
Skończmy w końcu tego gena.
Daj spokój.
Tu gdzie ja leżę jest gen na 95.
Dobra. Zaraz pójdę cię ściągać, to zdejmę. <laughs> Chodź.
Nie no, ale serio, latam tylko i ściągam.
Jest przy szaku.
<laughs> Dobra.
Idzie pod hak.
Dobra. On jest, widzę, że tobą zainteresowany koniecznie.
Kończymy? Nie.
Kurwiarz.
Nie damy rady. Weź z nim odbiegnij, to skończę tego gena.
Łatwo mówić. Zostawił mnie.
Oj, póki co, żebyśmy taktycznie nie mieli wszystkich po jednej stronie, co?
No i tak pewnie wpierdoli, tak, więc... <clears throat>
To co, mam się schować do szafki i już szukać hacza? <laughs>
Nie, nie, no aż tak to nie. <laughs>
Tobie nie wolno uciec przez włas.
Okej, wiem, wiem. Podejrzewam, domyślam się. Ale wiesz, nie takie rzeczy mi nie wolno było w życiu.
No tak, Fejtan, ale to tak zawsze jest. Jak widzimy, że ktoś dobry gra, to my trolujemy.
Wiesz co, ja nie jestem dobry, ja z mojej ekipy jestem najsłabszy.
A z naszej najlepszy. <laughs>
<laughs>
Zgadnijcie, na kim jest.
Pewnie mu się spodobał ten kamnik. Nie wiem, kto to taki se zrobił.
Albo moja piżamka.
Nie biegnij za mną!
Czemu nie?
<laughs> Nie chcę twojej klątwy paskudnej.
Wystarczy, że ze mną grasz.
Gdzie jesteście?
Gdzie jesteście?
Bo bym jakieś leczenie potrzebował.
Ja się przy szaku ganiam.
A widzę, widzę. A ty, TNT?
Chodźcie do dużego.
Odpuścił mi. Albo mnie zgubił. Robię...
Tak, bo do mnie idzie.
Bo on nie ma terroru, przecież ma tego.
<laughs>
Jak to się nazywało?
Tinkerer.
Tak jest. No, to ja leżę.
No gdzie jesteś, Simba? O, chodź, chodź, chodź.
I jakby co, ja jestem przy szaku, to można się tutaj ten zerować.
Chodź na dół. My jesteśmy...
Nie na dół, do piwnicy.
No kurwa.
Wiem, widziałem, gdzie poszliście, widziałem. Ale to skończę chociaż tego gema trochę.
Gen jest na 90%.
No najpierw ja.
Ja mam swojego na połówkę.
Dopiero go skopię tu, gdzie wiszę.
Idzie w kierunku szaka.
Tak, poszedł do szaka, no. Dobra, ja muszę szybkie ZW, za chwilę będę.
Nie ma ZW, ściągniemy cię. Oj, oj, oj.
Może save'a mi się uda zrobić?
To niezłe ZW zrobił na drugim stage'u. <laughs>
Zostaw.
Jeszcze nie, połówkę mam dopiero.
70% gena tam zostawił.
Dobra, jestem na tyśnięcie.
No ja cię nie mam jak.
Spoko. To idę do piwnicy sobie. To co, widzowie, zwiedzamy sobie świat.
Kurwiu. Legjon gdzieś jest?
Nie ma mnie.
Jest przy mnie już.
Czemu paleta w szaku jeszcze jest?
Bo ja nie rzucam palet za bardzo, wiesz? Nie lubię. <laughs>
Ja bym zrzucił, ale nie miałem okazji.
Już jej nie ma.
<laughs> Puścić takiego na chwilę.
No.
No killer nią dostał chociaż.
Po co?
Wiesz co, tu jest gem też jakby co.
No, no, to możemy go zrobić.
<clears throat> Możemy go zrobić i robię go sam, okej. <laughs>
Jakie sam? No przypał z tym Tinkererem jedynie.
Nie, nie.
Dobra, poszedł gdzieś w drugą stronę.
Okej. Ale jest, o, idzie do nas. Idzie, idzie.
Teraz już na pewno. O, zszedł na dół.
Nie, nie, wcześniej już. O, w dupę jeża! Co ty tu robisz, gościu?
<laughs> Mówiłem, że zszedł na dół.
Tak, ale zaszedł mnie z innej strony niż się spodziewałem.
O, to piwnica chyba, co?
Spoko. To wybiegaj na górę i szukaj od razu hacza sobie.
Dobra. No co ty, dopiero pierwsze wiszenie masz.
A ja lubię zeskakiwać, wiesz?
Masz ten, masz...
Nie, nie mam akurat na tej postaci.
Dobra, to czekaj, to zaraz po ciebie przyjdę. Oj, kurwa, czuwak.
Wyszedł.
O chuj. No to przypał.
To co? Jedna gra, jedna czas?
Ale debil, kurwa, gdzie on poszedł? Zdążę cię zdjąć.
A, okej.
Dobra, jestem. Sorry, telefon dzwonił.
<laughs> Kurwa, to niezłe ZW na drugim H.
No, telefon dzwonił, kurwa, nie mogłem klikać. O, ale widzę ten. Widzę Simba też zginął.
Jak u ciebie sytuacja?
Połowa.
A, okej.
A, no dobra.
Nie było tematu.
O, choinka.
Kurwa, szkoda, że żadnej klątwy nie było, to bym się na strażniku dupy podniósł.
No cóż, nice.